Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o czyszczeniu srebra amoniakiem. Wiele osób uważa, że amoniak jest zbyt agresywnym środkiem do czyszczenia srebra, ale ja pokażę Wam, że można go używać bezpiecznie i skutecznie. W tym filmie omówię różne metody czyszczenia srebra amoniakiem, a także podzielę się kilkoma wskazówkami, jak uzyskać najlepsze rezultaty. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach poniżej. Zapraszam do oglądania. Zgromadź niezbędne materiały: amoniak, wodę, rękawiczki ochronne, miękką szmatkę, miskę lub pojemnik. Wybierz dobrze wentylowane miejsce do pracy. Otwórz okna lub włącz wentylator. Załóż rękawiczki ochronne, aby chronić skórę przed kontaktem z amoniakiem. Method one. Soaking in ammonia solution. Wymieszaj amoniak z wodą w proporcji godzina pierwsza dziesięć. Zanurz srebrne przedmioty w roztworze na kilka minut. Wyjmij przedmioty i dokładnie opłucz je czystą wodą. Osusz przedmioty miękką szmatką. Metoda tu. Czyszczenie pastą z amoniaku i sody oczyszczonej. Wymieszaj amoniak z sodą oczyszczoną w proporcji jeden, jeden, tworząc pastę. Nałóż pastę na srebrne przedmioty i delikatnie pocieraj miękką szmatką. Spłucz przedmioty czystą wodą i osusz je miękką szmatką. Method trzy. Cleaning with cotton soaked in ammonia. Zanurz wacik w amoniaku. Delikatnie przetrzyj srebrne przedmioty wacikiem. Spłucz przedmioty czystą wodą i osusz je miękką szmatką. Nigdy nie mieszaj amoniaku z wybielaczem, ponieważ może to spowodować powstanie toksycznych oparów. Unikaj kontaktu amoniaku ze skórą i oczami. Przechowuj amoniak w miejscu niedostępnym dla dzieci i zwierząt. Po zakończeniu czyszczenia dokładnie umyj ręce. Przed czyszczeniem srebra amoniakiem sprawdź, czy przedmiot nie jest wykonany z innych metali, które mogą reagować z amoniakiem. Jeśli srebro jest mocno zabrudzone, możesz przedłużyć czas moczenia w roztworze amoniaku. Po czyszczeniu srebra amoniakiem możesz wypolerować je miękką szmatką, aby uzyskać połysk. Czyszczenie srebra amoniakiem jest skuteczną i łatwą metodą. Pamiętaj jednak o zachowaniu środków ostrożności i stosowaniu się do instrukcji. Dzięki temu Twoje srebrne przedmioty będą lśnić czystością. Srebro to piękny i szlachetny metal, ale niestety z czasem może pokrywać się ciemną, nieestetyczną powłoką. Dzieje się tak z powodu reakcji srebra z siarką obecną w powietrzu. Siarka łączy się z atomami srebra, tworząc na jego powierzchni cienką warstwę siarczku srebra. Ta warstwa jest ciemniejsza od czystego srebra i nadaje mu matowy wygląd. Amoniak jest skutecznym środkiem do czyszczenia srebra, ponieważ rozpuszcza siarczek srebra.
Jest to bezpieczna i niedroga metoda, która nie wymaga specjalistycznych narzędzi ani umiejętności. Amoniak można kupić w większości drogerii i sklepów spożywczych. Przed przystąpieniem do czyszczenia srebra amoniakiem należy pamiętać o kilku ważnych zasadach. Pracuj w dobrze wentylowanym pomieszczeniu. Amoniak ma ostry zapach, który może podrażniać drogi oddechowe. Używaj rękawiczek ochronnych. Amoniak może podrażniać skórę. Nigdy nie mieszaj amoniaku z wybielaczem. Ta mieszanka może wytwarzać toksyczne opary. Testuj amoniak na małej, niewidocznej powierzchni przedmiotu. Upewnij się, że amoniak nie uszkodzi srebra. Istnieje kilka sposobów na czyszczenie srebra amoniakiem. Oto dwa najpopularniejsze. Wymieszaj naszatyr z proszkiem do zębów lub pastą do zębów w proporcji jeden jeden. Nałóż pastę na srebrny przedmiot i delikatnie pocieraj miękką szmatką. Spłucz przedmiot wodą i dokładnie osusz. Wymieszaj naszatyr, nadtlenek wodoru i mydło dla dzieci w proporcji jeden, jeden, jeden. Zanurz srebrny przedmiot w roztworze na kilka minut. Wyjmij przedmiot z roztworu i dokładnie osusz. Przechowuj srebrne sztućce w suchym miejscu. Po każdym użyciu myj sztućce ciepłą wodą z mydłem. Poleruj sztućce miękką szmatką. Regularnie czyść sztućce amoniakiem, aby zapobiec powstawaniu ciemnej powłoki. Czyszczenie srebra amoniakiem to łatwy i skuteczny sposób na przywrócenie mu blasku. Pamiętaj jednak o zachowaniu ostrożności i stosowaniu się do powyższych zasad.